Dzisiaj odwiedzamy Zalew Wrzeszczyn. Jest to jezioro zaporowe na rzece Bóbr, położone w Parku Krajobrazowym Doliny Bobru. Zbiornik energetyczny powstał w latach 1926-27. Jest to najmłodszy spośród trzech zlokalizowanych na tym odcinku rzeki. Długość jeziora wynosi około 3 km. Na jego lewym brzegu biegnie żółty szlak z Siedlęcina w kierunku Lubomierza. Prawym poprowadzona została trasa rowerowa ER6, wiodąca do Bolesławca. Znajduje się tu także fragment drogi pielgrzymkowej Camino de Santiago.
Już słychać szum elektrowni. Zaraz do niej dobiegniemy. Ale czyż nie jest pięknie? Wszyscy jeszcze śpią. Docieramy do Wrzeszczyna. Do Santiago de Compostela tylko 3230 km.
W elektrowni wodnej Wrzeszczyn zastosowano dwie turbiny systemu Kaplana wyprodukowane przez firmę Voith. Łączna moc generatorów elektrowni to około 4,6 MW. Modernistyczny budynek elektrowni znajduje się bezpośrednio w przedłużeniu jazu. Nad jego dwoma przęsłami przewieszona została kładka pieszo-rowerowa.
Aktualnie dojazd do Wrzeszczyna możliwy jest jedynie od strony Siedlęcina. Natomiast w czasach przedwojennych przez Bóbr tuż za zaporą prowadził most w kierunku na Barcinek. I to jest ciekawa historia, ponieważ został on wysadzony 8 maja już po zakończeniu działań wojennych przez Sprengkommando SS. Był to ostatni akord wojny na tym terenie. To nowe osuwisko tarasuje nam ścieżkę. Obeszliśmy znajdującą się na lewym brzegu zatoczkę, a na niej są ruiny kładki.
Zalew Wrzeszczyn to ostoja dla ptactwa. Poza pospolitymi krzyżówkami można spotkać tu także czaple, nurogęsi, a także pluszcze i zimorodki. Nie tylko w okolicy Zalewu Wrzeszczyńskiego, ale także w całej Dolinie Bobru występują największe europejskie gryzonie – bobry. Pozostałości ich pracy można dostrzec bezpośrednio przy szlakach turystycznych.
Tu chłopaki to sobie trochę poużywały. No normalnie pół młodnika wycięły. No trochę w tym wszystkim pomogli im ludzie, bo widać tutaj pracę pił. Natomiast to piłą nie jest. Chyba że jakiegoś wędkarza swędziały zęby. Kończymy naszą wycieczkę. Pętelkę zamykamy, docierając do Siedlęcina. Mijamy skrzyżowanie jeszcze przed mostem w prawo. Można by było odbić na Perłę Zachodu. Schronisko leżące na lewym boku Bobru. Przecinamy most, będziemy biec w kierunku ruin dawnej wieży rycerskiej.
Powstanie wieży książęcej w Siedlęcinie datuje się na początek XIV wieku. Odwiedzimy ją przy następnej okazji, aby zobaczyć unikalne średniowieczne malowidła ścienne przedstawiające legendę o Sir Lancelocie. Do zobaczenia.